Może takich parę słów, ale wyłączę może klimatyzator, bo huczy. O. Co tam u mnie? Na grubo lecę, powiem wam tak. Zalewam czwarty regał. Tutaj. O. Zaraz będę chyba redukował. Fajnie ta skała wygląda, ale będę ją troszeczkę redukował. Jest taki pomysł, że w ogóle to miało być niezalane jednak. Były inne plany, ale te plany cały czas się zmieniają. Ja jestem zakręconym człowiekiem. <laughs> I tutaj będę musiał, może ten środek zlikwiduję generalnie, to tutaj będą drapieżniki na chwilę obecną. W głowie mam taki zamysł, że no, każdy ma korale. Korale oczywiście będą i są, już ich prawie nie ma, bo ostatnio wyprzedałem bardzo dużo. Tutaj nawet kratek spójrzcie, że nie ma. Wywaliłem te kratki. Wywaliłem te kratki, chyba ich nawet... Co to z ostrością? Tak mi szaleje. Eee, nie będzie i się zrobił taki szronik na, na dnie i te korale mi nie fruwają. I myślę, że dużo lepiej będzie lepsza cyrkulacja i chyba tak to zostawię. Druga sprawa jest tego typu, że jak ryby będę importował, to będzie można, myślę, pogodzić jedno i drugie, tak żeby je łapać bez tych kratek. Więc fajnie, myślę, że to jest bardzo fajny pomysł. Tutaj trzy odpieniacze, co one tu robią? Tutaj sobie tego S K dwieście testuję. I to jest naprawdę mały wariat. Chodzi tu S K osiemset, testuję go przed tym akwarium. Tutaj będą też dwa odpieniacze. Tu będą dwa, bo to jest niżej, nie? Dlatego też będą dwa średnie odpieniacze. Dużo ceramiki, skały, pompa. Tutaj jeszcze jeden zawór będę musiał pojechać i kupić do rury, bo zapomniałem dać. Max Pekcik na górze wisi. Proste korale może i będą, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wszystko będzie można pogodzić. Tutaj mamy ryby, które naprawdę jestem zadowolony z tych regałów. One są bardzo fajnie zrobione. I tutaj nic nie będę na pewno zmieniał. Generalnie to ja e, lubię zmieniać, lubię wprowadzać zmiany, bo to jest nowa energia, nowe pomysły i coś zmienię, później do czegoś pewnie wrócę, bo to tak jest zazwyczaj, ale to tworzy we mnie tą energię, pasję, e, bo można robić w kółko to samo, prawda, gdzieś tam biznes, żeby się kręcił. No ale zajawka musi być, bo od tego się zaczyna u mnie to wszystko. I co jeszcze? Co jeszcze? I co jeszcze mogę wam tutaj takiego powiedzieć? E, tutaj będą chyba korale. Chyba, tak mi się wydaje, że będą korale. Mm, tu będą korale. Tutaj są bezkręgi, one tutaj zostaną. Tu też będą korale. I tutaj tak sobie myślę, może ryby same, a może też będą korale. Naprawdę burza gdzieś tam myśli w głowie. Mam taką burzę, że, że fajnie, że ją mam, bo jest rozkmina, jest zajawka.
Zobaczymy, no działam, na razie muszę to zalać do końca. Patrzcie, jaka woda, kryształek. <laughs> Czyściutka, nie? A piasek, nietrącony piasek, pomału się to nalewa. Później sobie to będzie spadać w dół kominem. Muszę to wszystko posprawdzać, tego pilnować tak naprawdę, żeby to zrobić na tip-top. Baniaczki ozdobne wstawiłem nie tak dawno shorta, jak to wygląda, bo fajnie te baniaczki ozdobne u mnie w mieszkaniu e, myślę, że się prezentują, tym bardziej, że jest teraz troszeczkę wyjazdów, bo też zajmuję się sumiarstwem, e, jest wyjazdów i tutaj moja kochana żona tego wszystkiego tak naprawdę pilnuje, jak ja sobie tam się bawię. <laughs> No i działamy, niedługo dostawa, dwudziestego czwartego gruba dostawa. Nie mogę się doczekać. Mam nadzieję, że przyjdą jaja rekinów, bo zamówiłem. Będzie wykluwanie, będzie działanie. Siema.